Chalidowa. Nie udało się.
Próbuje! Nawet! To jest jego sposób na
Dalej bardzo groźne! High kick Rutka!
I widzimy, świetnie to wykorzystuje. Tutaj kontroluje niby nadgarstek Miłosz, żeby uniemożliwić poddanie, a tą wolną ręką od razu bije. Teraz próba duszenia ze strony McNally'ego. Przełożył na drugą stronę.
Oj, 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 klepnął!
Koniec! Koniec tego pojedynku. Nie było tej ręki na szyi, natomiast McNally debiutuje zwycięstwem w organizacji K S W. Ale ten sierpowy na odejściu Olszynki był ciosem zdecydowanie celnym.
Wow! O!
Ależ kapitalny knockout! Co tu się wydarzyło?
Co to było? Co teraz zrobił Patryk Likus?
Mówiliśmy o tych technikach ekwilibrystycznych dziewiętnastolatka. Pracuje cały czas nogami, teraz jeszcze wykluczyły prawą rękę Polaka.
Stopuje prawą rękę, lewą rękę e, Hincena.
Jest, jest koniec tego pojedynku. To wydaje się, że będzie po wszystkim.
Siedzi głęboko i jest!
Tak jest. Zrobił to! Zrobił to Pascal Hintze, tak jak mówiliśmy. To jest zawodnik, który potrafi wywierać presję, odbierać przestrzeń, korzystać ze swoich zapasów i siły fizycznej. Zrobił to wszystko w tym pojedynku Pascal Hintze, niedoceniany przed tą walką.
I teraz jeszcze przejście właśnie do rąk. Przepięknie zachowuje się Kaczmarczyk, bardzo dojrzale. I to może być już koniec tego pojedynku.
Są uderzenia raz po raz. Jest finish! Patryk Kaczmarczyk! Patryk Kaczmarczyk wraca na zwycięskie tory!
Wisi w powietrzu knockout ze strony Rumuna.
Dużo widzi Rumuny i ponawia te ataki.
Tak, oj, oj, oj,
Mamy knockout! Ależ to są bomby! I to jest koniec pojedynku! Pârvulescu, ależ kapitalnie debiutuje tymi mocnymi pięściami z Rumunii. Madalena Pârvulescu ze zwycięstwem w organizacji K S W. Kolejne zwycięstwo i kolejny knockout w pierwszej rundzie.
No właśnie, Maciej, w sumie to jest kluczowa informacja. Tego pojedynku tu dzisiaj miało nie być! Trafił Bogdan Chnitko! Co on teraz zrobił? Rekord Jurasa pobity! To było najszybsze skończenie w historii K S W!
Ależ padł, padł jak scyzoryk złożony Damian Piwowarczyk. Pierwszy cios, Bogdan Chnitko kończy tę walkę.
Ten obrót i piruecik w pusto. Ło! Ale że zgasił światło Żaromskisowi! Andrzej Grzebyk!
Rachunki wyrównane. Obiecał Andrzej Grzebyk, że wejdzie do klatki i pokaże, że to był totalny przypadek. To jest właśnie to, z czego słynie Eskijew. Piekielnie mocne ground and pound. Teraz przejście do trójkąta.
Trójkąt rękoma, trójkąt rękoma i jest bardzo ciasno. Będzie miał spory kłopot Ordonez, aby uciekać z techniki kończącej Eskijewa! Ło!
Nie! Statek niezadowolony do końca ze swojej dyspozycji, ale panie, my jesteśmy jak najbardziej zadowoleni z dyspozycji Lomaniego Eskiewa. Akcje w wykonaniu Pejcza zaczynają być czytelne, ale dalej bardzo groźne!
O Jezu!
Hajki Krótka!
Zapaśnik, który wygrywa swoją walkę właśnie w ten sposób.
Nieprawdopodobne! Nieprawdopodobne, co ten chłopak potrafi wyczyniać w klatce!
Szukał tego króciutkiego sierpa rzucanego z prawej ręki.
Jeszcze raz trafia Erslan, ląduje na siatce.
Oj, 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 oj.
Kijańczuk, jest znów niebezpieczeństwo.
Wielkie tarapaty Rafała, ależ mocne bomby Erslana.
Ależ idzie teraz Iwan Erslan, zraniony Kijańczuk, traci.
Koniec! Ależ to były bombowe ciosy Iwana Erslana! Ależ to był finisz Chorwata! Kapitalna akcja! Błyskawiczne ręce, ale jaka w tych uderzeniach była moc! Ależ to były bomby kręcone z całej, z całej siły. Pięknie to zrobił.
Jest wykluczona ta noga, to będzie kwestia czasu chyba. Tak jest! Kolejny raz w gilotynę. No może do trzech razy sztuka. No pazernie teraz poszedł, zapiął, ga zapiął gardę, zapiął nogi. Jest ciasno i ciągnie tą gilotynę. Koniec! Jakub Wikłacz poddaje Antuna Racicia. Nieprawdopodobne!
Miał rację, mówiąc o tym, że Racic ma być tylko przystankiem.
Poczuł chyba to Sebić.
Oj, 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 tutaj polował na cios podbródkowy prawą ręką Werleson Martins. Nie wpakował się na tę rękę.
I znowu plecy.
Polak jest za plecami ponownie Sebastian Przybysz.
Widzimy to, co robi Werleson. Starał się wyciągnąć, wyciągnąć, wykorzystał to chyba, złapał szyję i jest!
O, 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 o!
Jest duszenie! Tak naprawdę błąd Brazylijczyka od razu wykorzystany przez Sebicia. Prawdziwy mistrz!
Sebastian Przybysz górą w tej konfrontacji.
O, jeszcze trafił Pudzian, ale też odpowiedział Cipao.
Szuka dołów Michał Materla, to jest jego sposób na ten...
O! O!
Koniec!
Co no przecież to jest nieprawdopodobne!
Co jest? Co on zrobił? Co on zrobił? Co jest? Mariusz Pudzian Pudzianowski, ależ cios podbródkowy odciął zasilanie Materli. Pudzian jest zawodnikiem M M A na pełen etat, tu nie ma żadnych wątpliwości.
I to przecież Michał miał nokautować podbródkowym w pierwszej rundzie, a chyba w ten sposób.
Ruszyły z tym lewym kopnięciem pod prawy łokieć Mameda Chalidowa. Nie udało się. Próbuje! Mamed Chalidow! Da, da, da! Eto Kawkaz! Eto Mamed! Jedyny, niepowtarzalny, zjawiskowy! On, on, on! I co z tego, że ma czterdzieści lat! Gwiazdy mu sprzyjają, bo jest jedną z nich!
Nie było!
Mamed Chalidow!
Halido!